Dzień dobry, witam Was dzisiaj w Attyce i będę jechał bitwę o punkty do Battle Passa, gdzie trzeba zrobić te punkty pojazdem wyznaczonym przez gajdziny. W moim wypadku to będzie Turan II, pojazd z drzewka włoskiego i przypisany do nacji węgierskiej. Sam pojazd jest w grze już całkiem dawno, niestety na drugiej erze z battle ratingiem 2-3, więc nie nadaje się do robienia zadań i innych wyzwań, dlatego bardzo rzadko trafia mi się nim jechać przy takich okazjach jak dzisiaj, gdzie to gajdziny wybrały ten pojazd, a jest on całkiem przyjemny, chociaż wymagający w grze i nie zawsze uda się ugrać dobrą bitwę. Można się bardzo łatwo pomylić, zwłaszcza jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do gry innymi pojazdami, tak jak ja, tygrysami. No ale jak widać, coś da się zrobić. Tam już był jeden frag, tutaj strzelam do następnego, a zaletą Turana jest na pewno jego szybkostrzelność i całkiem przyzwoita amunicja jak na tym BR-ze. Tutaj jestem przytrzymany przez te pojazdy tam na górce, za to ustawiony pięknie PZ-3. Pierwszy strzał, pierwsi załoganci z obrażeniami, następny trochę przesunięty ten strzał i wykończona załoga w PZ-cie, następny frag, następne punkty do wyzwania. Szukam jakiegoś przestrzału na te pojazdy na górce, no i proszę bardzo, podświetlony M3, cały czas walczymy o punkt A. No i zaczynają w końcu strzelać do mnie, podświetlone M2A4, no i tuż przy mnie M22. Straciłem załogantów, jest tu dużo artylerii na mnie, uciekam między skały, będę w tym momencie uzupełniał załogę. No i skorzystam też z artylerii, którą po tych fragach zrobionych dostałem do użycia.
Czerwoni podjeżdżają punkt, a tam broni się jeden z drużynowych, no a przy mnie cały czas stoi ta MK. Koniec uzupełniania załogantów. Wyjeżdżam ponownie na przestrzały, no i jest tutaj Tetrarch, jest M2A4, MK rozwalona i ponownie przyjechała do mnie M22. Od artylerii zginął Tetrarch, wsadzone krytyczne w M22, no ale trochę za bardzo uwierzyłem w szybkie przeładowanie i MK skończyła mi Turana. Podwójne użycie i ponownie będę jechał Turanem, ale już z drugiego respa, z lewej strony. A że mamy stracony środkowy punkt, to właśnie w jego stronę będę chciał jechać, tam powalczyć. Wpadła asysta za M22. Mamy przewagę punktów, więc czerwoni muszą się zacząć starać. Dla nas to jest szansa. Zawsze jest dobrze bitwę wygrać. Będziemy mieli o tyle łatwiej, o ile czerwoni będą ryzykowali. Za chwilę wyjadę na przestrzał na punkt B. Jest tutaj T28. Jakiś drobny przestrzał, strzał i tak się skończyła gra Turanem. No, to jest akurat wada Turana, że ten jego pancerz jest raczej symboliczny, trzeba się pilnować, nie można tak wyjeżdżać na otwarte przestrzenie, bo kończy się to tak, jak się skończyło przed chwilą. A ostatnim pojazdem i do użycia w tej bitwie to jest Fiat Ansaldo 1441. Ponownie po lewej stronie mapy wyrzucam artylerię tam, gdzie stał ten T28. No i sam nie wiem, co mam teraz robić. Prawdopodobnie będę próbował jeszcze raz powalczyć z tym pojazdem na punkcie B o odzyskanie tego punktu. Cały czas to czerwoni są na musiku, no a my walczymy o wygraną. Chwila przerwy w wjeździe w stronę kapa, dlatego że tutaj jest PZ do rozwalenia.
I okazuje się, że punkt C za chwilę będzie przejmowany. Został tam jeden z naszych graczy. Przez dym nie bardzo mam do czego strzelać, nie widać żadnych podświetleń. Wyskoczył z dymu M2A4 i tak jak mówiłem, na punkcie C walczy nasz drużynowy. Jeszcze raz artyleria w stronę punktu B. Niestety drużynowy tutaj zginął. My zaczynamy tracić w tym momencie wszystkie punkty, a przede mną podświetlony LVT. No niestety tutaj stabilizacji na tym BR-ze nie ma, a jeżeli mamy bitwę wygrać, no to trzeba zacząć coś trafiać. Zniszczona PZ 3. Ostrożnie próbuję wyjechać w stronę tego LVT. Wyrzucona artyleria, no i po prawej stronie na dojeździe do kapa mam jeszcze podświetlonych przeciwników. SM3 zrobił mi jakieś uszkodzenia. LVT zginęło. No i jak widać, jest tutaj aż dwóch czerwonych, M3 z obrażeniami. O, teraz zginęło LVT. Jeszcze raz chciałem strzelać do M3, ale że przyjechał M2A4, to on dostał krytyka. Ja niestety też straciłem załogantów. Czekam na podmianę. M2A4 rozwalone. Za chwilę uzupełnię sobie załogę. Mam tutaj już wyrzuconą artylerię. Chyba gdzieś blisko mnie spadły bomby. Na szczęście nic więcej mi się nie stało. No i za skałą zostało to M3. Przejęty punkt. Drużynowi przejmują też KPC, a tu ponownie M3. Troszkę dalej ustawione, nie mam podświetlenia. Coś zielonego zaznaczone, ale pocisk nie trafił.
Tym razem już M3 zniszczona. Jeszcze jedna tam została. Wyrzucona na nią artyleria. Jedna, druga. Nie wiadomo, co się dzieje na punkcie A. Niby go przejmujemy, niby nie. Chyba przejmujemy, tam drużynowi walczą. Za chwilę mam nadzieję, że go odzyskamy. Okazuje się, że nie. To czerwoni biorą punkt A. No i proszę, przyjechała pelotka. Zniszczona, jeszcze PZ tu przeskoczył, zanim zdążyłem się przeładować. Wyrzucam na niego artylerię. Na szczęście w końcu drużynowi przejmują i punkt A, i punkt B. Przy mnie przeskoczyła pelotka. A skoro ona jedzie, to ja też mogę. Po lewej stronie jest ta PZ, a wyświetlone są dwa pojazdy. Jeden przeskoczył za osłonę, a drugi zrobił mi uszkodzenia. Zniszczona przekładnia, muszę ją naprawić. Dwa nieudane strzały do Stuarta. Jeszcze raz artyleria na tą PZ. Ja cały czas naprawiam przekładnię. No i proszę, wyjechał z powrotem M2A4. No i udało się go zniszczyć. Niestety ten ostatni frag już do zadania nie będzie zaliczony. I tak przy 13 zrobionych fragach parę punktów do wyzwania wpadło. Nie wiem, jak będą liczone, czy tylko za Turana, czy za całą bitwę. W każdym razie okazuje się, że te 13 fragów nie starczyło mi na zdobycie stalowego Herosa. Tak czy tak, z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!